Hej, z tej strony Pepeh. Dzisiaj będzie kontynuacja rebalansu pojazdów premium 8 poziomu. No więc zobaczmy najpierw, jakie w ogóle czołgi są na tapecie. Na tapecie jest Räumpanzer, Patton KR, T95E2, 59 Patton. Więc zobaczmy, jakie tutaj są zmiany. Więc w Räumpanzerze czas przeładowania z 7,6 sekundy na 7. Średnia uszkodzenia na minutę siłą rzeczy wzrosną z 1895 na 2051, rozrzut na 100 metrów z 0,42 na 0,4, czas celowania z 1,9 na 1,7, wytrzymałość 1450 na 1500. Przejdźmy sobie dalej. KRK, czas przeładowania z 8,1 na 7 i 4, średnie uszkodzenie na minutę z 1777 na 1950, czas celowania z 2,5 na 2,2. Przejdźmy dalej. T95E2, czas celowania z 2,3 na 2 sekundy, penetracja pocisku standardowego z 181 mm na 190, Patton 59, czas celowania z 2,3 na 1,9, rozrzut celownika w trakcie obrotu wieżą z 0,12 na 0,10, moc silnika z 520 na 620, moc na tonę z 14,3 na 17,1. Z tym Pattonem to chyba moc na tonę zwiększają od 110, żeby szybciej spierdzielać z mapy. I teraz właśnie na podstawie tych czołgów udowodnię, dlaczego to jest kosmetyka, po prostu reanimacja takich trupów. Tutaj jeszcze właśnie wspomnę, że w ogóle ten Räumpanzer to jest, patrząc na oczywiście resztę premek, to jest dość świeży czołg. On jest nie jakoś super długo w wodzie.
Mniej więcej mi się wydaje, że około 2 lat, ale jak ktoś mniej więcej wie jaką datę, to może mi tutaj poprawić, ale mi się wydaje, że to jest około 2 lat. Więc sobie przejdźmy tutaj Patton KR, tutaj oczywiście są wszystkie te parametry. Więc oczywiście damage 240 to jest dość mało. Oczywiście penetracja boli 192 to jest mało. Tutaj, żeby ten czołg był grywalny, to by musieli zrobić na powiedzmy 210, 220. Przeładowanie oczywiście to jest 7,77 sekundy. Tutaj oczywiście już warto wspomnieć, że tutaj te nowsze czołgi mają obrażenia na poziomie 320 przy podobnym czasie przeładowania. Aiming time właśnie 2,4. Tutaj będzie rozrzut na 100 metrów, 360 jak na meda, to tutaj niby to jest do grania wieży, więc tutaj nie powinno być problemów, więc tutaj takie 0,36 jest całkiem spoko. Przejdźmy sobie dalej. Top speed 48. Jak na medet to jest całkiem ok, ale no tutaj już ciężkie mają po 50 km na godzinę, także tutaj oczywiście Bisonte i te nowsze premki mają po 50, więc jak ciężki ma 50, a med ma 50, to jest troszkę takie, no coś jest nie tak. Oczywiście 10 stopni depresji, więc całkiem spoko. Przejdźmy sobie do pancerza, bo wiadomo, że jeżeli czołg jest wieżowy, to pancerz. Pancerz kadłuba z przodu 101 z boku 76, z tyłu 50, wieża 127 z przodu, 76 z boku i tyle samo z tyłu. No cóż, jeżeli wieża w czołgu, który się gra na wieżę, ma 20 mm więcej niż kadłub, to coś jest nie tak. Także jeżeli tutaj chcieliby reanimować ten czołg, to tutaj pancerz powinni zwiększyć.
Ktoś oczywiście mógłby się przyczepić, ale to jest med, więc to nie powinno być jakiegoś pancerza na poziomie ciężkiego. I tutaj właśnie wspomnę o FV 4202, którym na spokojnie można grać na wieżę. I też jest medem. I co prawda tutaj też nie potrzebuje żadnego jakiegoś buffa, chociaż niektórzy mogliby się właśnie przyczepić, bo też jest takie samo obrażenie na strzał 240, więc tutaj też odstaje, jeżeli chodzi o FV, a jeżeli chodzi o obrażenia, bo wiadomo, to już 320 zaczynają być, także przejdźmy sobie dalej. T95E2, czyli po prostu ten offspringowy czołg. Oczywiście ten offspringowy czołg bez malowania to jest ten T1 LPC, ale to jest podobny czołg. Lepiej nie powiedzieć, że totalnie bliźniaczy. Także obrażenia takie same, tutaj penetracja jest, tak jak mówię, no tutaj też ponad 200 powinno być, żeby był grywalny. Oczywiście rozrzut całkiem dobry, czas celowania też całkiem dobry, przeładowanie tutaj też dobre, top speed oczywiście tu już jest nawet większy, po 56 km na godzinę. Oczywiście depresja 9, tutaj oczywiście niektórzy mogliby się czepiać, że mogłoby być 10, ale 9 to też jest całkiem spoko. No. I tutaj właśnie pancerz. No tutaj oczywiście pancerz, no powiedzmy, tutaj jeszcze jest też kwestia oczywiście RNG, ale tutaj pancerz powiedzmy jest na... Raczej wiadomo, że tutaj jak buffują te czołgi, to pancerza nie ruszają, także tutaj nawet tego pancerza może nawet nie powinienem przedstawiać, bo pancerz tutaj nie dostanie buffa. Także <laughs> tutaj może nawet nie będę przedstawiał tych parametrów, jeżeli chodzi o pancerz. I oczywiście, jeżeli chodzi tutaj jest jeszcze nawet większy garnek niż w tym Offspringu, wiadomo, bo jakoś Offspring ten musiał się jakoś sprzedać. Troszkę mniejszy garnek ma ten Offspring, ale ten E2 ma całkiem spory. Przejdźmy sobie dalej.
Statystyki. O, oczywiście tutaj, jeżeli chodzi o konia mechanicznego, ale tutaj właśnie ten garnek, ale tutaj najpierw może te parametry. Oczywiście penetracja też dość mała. Przypominam, że ten Patton ma losowanie do dziesiątek, a tutaj penetracja jest 212, także mało. Obrażenia powiedzmy, że ok. Niektórzy właśnie mogliby powiedzieć, że mogliby też zwiększyć, ale no kurde, no szybkostrzelność się przekłada na niskie obrażenia. Także ja grałem dość dużo tym VM 4202 i nie ubolewam nad tymi obrażeniami 240. Oczywiście jakby był 320, to bym nie płakał, że mają to zmniejszyć, tylko no po prostu <laughs> by były 320. Rozrzut całkiem spoko, 0,35, jeżeli chodzi o meda, ale nie tego. <laughs> Z uwagi właśnie na ten garnek, ale tutaj jeszcze do tego garnka przejdziemy. Top speed 50, więc całkiem spoko. Opuszczenie minus 9 też spoko. Pancerz, tutaj właśnie też się nie będziemy rozwodzić, chociaż powinniśmy. HP 1400, więc tutaj może mogliby troszeczkę zwiększyć, nie wiem, o stówkę z 150 mi się tak wydaje, żeby był grywalny. O, ten pancerz właśnie nie będziemy się tutaj rozwodzić, bo raczej właśnie nie planują zwiększyć pancerza, aczkolwiek właśnie powinni, zwłaszcza w czołgach, którym, nawet w medach, którymi się gra na wieży, żeby faktycznie grało się nimi na wieży, a nie kampa z drugiego końca mapy. No ale oczywiście tutaj w Pattonie ten kurde tutaj cycek, kurde, który powinien być pewnie minimalnie z 2 razy mniejszy. I to jest takie minimum. Bo to jest kurde jak takie dwa cycki. To już nawet nie trzeba grać na wieży, żeby celować w tego cycka. Także też się właśnie też tak zastanawiam, jak mi zostało golda po tych skrzynkach, żeby go po prostu nie kupić jakiś po prostu drzewkowego czołga, ale po tych drzewkowych mi nic nie zostało takiego ciekawego. I się zastanawiam nad tym Pattonem, ale twierdziłem, że nie, to jest za słaby czołg, żeby nawet mieć jego kolekcjonerski. Także I przejdźmy do ostatniego czołgu. Ten Räumpanzer, jeżeli ktoś wie, wymawiam to przepraszam, ale ja tutaj nie jestem Niemcem, także mam wymówkę. I niemieckiego też się nie uczyłem. Także tutaj jest, co tu jest problem? Oczywiście garnek, a przypominam, że to jest jeden z tych nowszych czołgów premium, Lemierz, który no niby coś niby ma dawać, ale tak średnio co daje. Przejdźmy sobie do parametrów. Oczywiście 240 obrażeń, penetrację, jeżeli chodzi czy obrażenia, penetracja 205. Przypominam, że to jest nowy czołg, więc to jest porażka. Także tutaj dalej mówię o mniej więcej 220 powinno być. Przypominam, że to jest losowanie do dziesiątek, także to jest takie troszkę XD, że w nowej premce, która ma losowanie do dziesiątek, jest penetracja 205, przeładowanie 7,29, czas celowania oczywiście dobry 1,82, rozrzut 0,4, więc to jest w medzie 0,4 to jest śmiech na sali. 0,4 to może być w ruskim ciężkim Defenderze, a nie kurde w medzie, którym się nie gra na pierwszej linii. Przejdźmy sobie dalej. Top speed 40 na medzie i tutaj powinno być z 55. Moim zdaniem opuszczania minus 9. I tutaj o tym pancerzu nawet nie ma co mówić, bo tym się nie gra na wieży. Także no na pewno też no tak jak mówię, no jeżeli to faktycznie byłoby granie na wieżę tym czołgiem, to nawet ten rozrzut 0,40 by nie byłby takim problemem, ale tym się nie gra na wieżę. Zwłaszcza z takim cyckiem, także te tutaj, dobra, powiem to. Oni to tak nazywają, więc to powiem. Ten buff nic nie da. Ludzie, którzy mają ten czołg, a powiedzmy większość osób raczej ma z tych czołgów tylko KR-a, chociaż mogę się tutaj mylić, nie mam tutaj statystyk, ale mi się wydaje, tak jest moje przypuszczenie, że najwięcej osób ma tylko KR-a.
No kurde, reset są takie już totalne szroty, więc to nie jest buff, ale przedstawiam tylko, jakie tutaj zmiany zachodzą. I jeszcze tutaj oczywiście formułka, to jest super test, jeszcze to się zmieni. Powiedziałem mniej więcej, co tutaj się powinno zmienić, żeby te czołgi były grywalne. Oczywiście to się nie stanie. Także z mojej strony to tyle. Przedstawiłem tylko te parametry. Liczę łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jak ktoś nie subskrybuje. Oczywiście wszystko pomaga w rozwoju kanału i w zasięgach filmu oczywiście. Także wszystkie tam komentarze, łapki w górę. Jestem wdzięczny. I do następnego.